Cześć! Ja jestem Klockowy Kacper, a to kolejny odcinek na tym kanale. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie recenzję zestawu LEGO Marvel Spider-Man Far From Home 40343. Zestaw został wydany w 2019 roku i za 49 elementów musimy zapłacić cenę katalogową 69,99. A w zestawie znajdziemy 3 minifigurki, drona oraz jakieś tam elementy do muzeum, a zestaw nosi nazwę Spider-Man and the Museum Break-In lub po polsku Spider-Man i włamanie do muzeum. Robimy sobie dziś recenzję tego oto zestawiku, jako iż mamy 5 lipca, czyli polską premierę, datę premiery właśnie tego otoż filmu. Bardzo się cieszę, że zdobyłem ten zestaw. Ja go zdobyłem za 15 eurasów, czyli za około 65 zł. Tak wygląda opakowanie z przodu, a tak wygląda z tyłu. A więc może otwórzmy sobie ten kartonik. Myślę, że przecięcie tutaj będzie dobrą opcją. Jeszcze tylko tutaj trzeba przeciąć. Tu już jest mi troszkę ciężej, ale się udało. Jeszcze mieliśmy taką jakby nalepkę z czymś tam zabezpieczającym, to ją sobie wyrzucimy. I teraz chyba w łatwy sposób, w miarę łatwy sposób możemy dostać się do środka tego otóż zestawu. Mamy instrukcję oraz mamy woreczek z klockami. Jeszcze chciałbym zwrócić uwagę na pudełko, ponieważ bardzo mi się ono podoba, chociaż ciężko jest je jakoś zachować. Ładny mam tutaj taki plastikowy odlew od figurki. Pudełko sobie damy już na dół i myślę, że możemy przejść do speed buildu tego zestawu. Tylko na początku zobaczmy sobie jeszcze zawartość woreczka. Zobaczcie, tak to się prezentuje tutaj. Mam nadzieję, że to dobrze Wam widać. No to co? Ja zabieram się za speed build i widzimy się ze zbudowanym już zestawem.
A więc jak widzicie, zestaw jest już zbudowany, wy mogliście to zobaczyć w przyspieszonym tempie, a ja zestaw budowałem około 3,5 minutki. Od czego by tu zacząć? Myślę, że na pewno od ceny, ponieważ 70 zł katalogowo, a do tego nie znajdziemy raczej niższej oferty za ten zestaw, to jednak jest całkiem sporo, bo za tą kwotę można kupić wiele innych zestawów i na pewno większych, ale jednak mniej unikatowych. To, co skusiło mnie do zakupu tego zestawu, to na pewno świetne minifigurki, takie jak na przykład Ned. Jest to oczywiście przyjaciel Spidermana, ale jego figurka występuje tylko w tym pakiecie. Właśnie. Dodatkowo świetną rzeczą też jest ta maska Spidermana, gdzie widać mu kawałek twarzy oraz figurka Marii Hill, która też nie wiem, szczerze mówiąc, czy się gdzieś tam pojawiła. Jak coś o tym wiecie, to możecie napisać w komentarzu. I właśnie od tych świetnych minifigurek zaczniemy sobie tę recenzję. Przegląd tych minifigurek zaczniemy sobie od lewej strony, czyli od Spidermana. No powiem Wam, że jest to na razie najładniejszy strój człowieka pająka, jaki posiadam w swojej kolekcji. Ilość nadrukowanych detali na nóżkach, na torsie jest tutaj aż zatrważająca. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Dodatkowo zobaczcie sobie na tył. Nawet mamy z tyłu nadruk na główce. Oczywiście z przodu też to ładnie się prezentuje, a dodatkowo mamy nadruk z boku rączek, który jest dosyć rzadki, choć teraz coraz częściej występuje. Połączenie właśnie granatowego oraz czerwonego świetnie się tutaj komponuje i jakieś tam elementy czarnego nadruku świetnie tutaj wyglądają. Jako akcesorium człowiek pająk dostał taki oto talerz imitujący jakby wystrzał pajęczyny. On jest tutaj wmontowany na takim trzymaczu. Dodatkowo do naszej minifigurki dostajemy wymienną główkę, która jest świetnym elementem. Zobaczcie, mamy tutaj twarz Spidermana lekko odsłoniętą, która jakby coś sobie tutaj przeżuwa, z tego co mogę tutaj zauważyć. Zobaczcie, jak to się prezentuje na minifigurce i powiem Wam, że wygląda to świetnie i właśnie dla tej między innymi główki zakupiłem ten zestaw. Następną minifigurką jest Maria Hill. Tutaj mamy już bardziej zwyczajne te nadruki, bo mamy zwykłe spodenki bez nadruku, jakąś tam kurteczkę, koszulkę. Tak to się prezentuje tutaj. Z tyłu, jako akcesorium Maria Hill jest wyposażona, można by powiedzieć, w pizzę, czyli można się domyślać, że te figurki pochodzą ze scen nagranych w Wenecji. Główka jest dwustronnie nadrukowana. Pierwszy wyraz twarzy wygląda tak, a drugi tak jest taki oto zdziwiony. Do tego brązowe włoski, spięty tutaj z tyłu kucyk, wyglądają całkiem przyzwoicie. Jest to całkiem niezła minifigurka. A ostatnią i najlepszą minifigurką jest Ned, czyli przyjaciel Spidermana. Zobaczcie sobie na nadruk na torsiku. Również z tyłu ma on flanelową koszulę oraz jakąś szarą koszulkę pod spodem. Dodatkowo ma pewnie jakieś dżinsy, co może nam sugerować granatowy kolor spodenek. Ned ma dwustronnie nadrukowaną twarzyczkę, jedna jest taka uśmiechnięta, a druga również, jak w przypadku Marii Hill, jest zdziwiona. Dodatkowo chyba są to unikatowe brązowe włoski dla tej minifigurki, także na pewno jest to jedna z moich ulubionych minifigurek w mojej kolekcji, bo po prostu lubię tą odgrywaną postać w filmie. Zobaczymy, jak to będzie akurat w najnowszej części właśnie Spidermana, ale teraz przejdźmy do tych mini konstrukcji. Również tak jak w przypadku minifigurek, mamy tu trzy rzeczy do omówienia, tylko tym razem są to mini konstrukcje. Może zaczniemy sobie od tych dwóch jakby ekspozycji z muzeum. Podstawki są wykonane w taki sam sposób, czyli mamy ciemnopiaskowego brika 2x2, na tym zaokrągloną płytkę 2x2 brązową i potem mamy już te różnice w ekspozycji. Tutaj mamy niebieski diamencik pod taką kopułą, całkiem ciekawie jest to skonstruowane, a na tym drugim stojaku mamy jakąś tam pewnie średniowieczną zbroję rycerską, hełm oraz tutaj jakby napierśnik, nie wiem jak to dokładnie nazwać. Tak to się prezentuje również z tyłu. Dosyć ciekawe elementy, na pewno jako dodatek do tego zestawu. A największą z mini konstrukcji jest taki oto dron. Jest on na przeźroczystej podstawce. Tutaj zgaduję, że ma jakąś kamerę. Ma trzy śmigiełka. Oczywiście wszystkie trzy się kręcą. Można sobie nimi też tak poruszać, regulować.
Na górze tutaj ma taki czarny talerz, taką jakby kopułę. Jest on dosyć sporych rozmiarów, na przykład w skali do minifigurki, czyli jest to na pewno jakiś duży dron. Prezentuje on się całkiem nieźle, ale moim zdaniem jest to i tak tylko zapychacz do tego zestawu. Dosyć ciekawy dron, ale nic specjalnego. Teraz przejdźmy sobie do podsumowania. A więc podsumowując ten zestaw, myślę, że jednak jest on warty zakupu za te 70 zł, w szczególności dla minifigurek, w szczególności właśnie dla Neta oraz Marii Hill i dla tej świetnie zadrukowanej maski Spidermana. Dodatkowo jeszcze pokażę Wam szybciutko elementy zapasowe, tak one się prezentują i może przejdźmy sobie do ocenki tego zestawu. Ja oceniam go na 8 na 10, ponieważ jednak nie wiadomo, co to nie jest, ale jednak figurki tutaj mnie aż zachwycają i nie mogę się doczekać właśnie samego filmu, na który dziś się wybieram. Także Wy możecie napisać swoje odczucia co do tego zestawu, czy go macie lub planujecie zakupić. Może jak już oglądnęliście film, to jakie macie co do niego odczucia. A w tym odcinku to by było już na tyle. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!